Proszę Państwa, w studiu telewizyjnym Niedzieli witamy bardzo serdecznie dzisiaj księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego, przewodniczącego Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Konferencji Episkopatu Polski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam wszystkich telewidzów, panią redaktor w tych dwóch wymiarach, o których pani wspomniała.
Bardzo wiele okoliczności sprawiło, że niejako czuliśmy się przynagleni zaprosić księdza arcybiskupa do naszego studia telewizyjnego Niedzieli. Wkrótce obchodzimy piątą rocznicę już ingresu księdza arcybiskupa do archikatedry częstochowskiej, a świeżo mamy w pamięci cicho wprawdzie obchodzoną, ale bardzo ważną rocznicę. Cicho, ale bardzo głęboko, dziesiątą rocznicę sakry biskupiej. Rocznice, jubileusze są między innymi po to, żebyśmy czas spróbowali zatrzymać i dokonać pewnych podsumowań. Książki są najlepszym owocem takich podsumowań. Nie wiem, czy ksiądz arcybiskup wiedział na pewnym etapie, że powstawała niezwykła książka Zapis wspólnej drogi. Ja w każdym razie miałam informację, że to się dzieje jakoś w tajemnicy przed księdzem arcybiskupem. Ludzie najbliżsi, którzy znaleźli się w, w zasięgu promieniowania księdza arcybiskupa na różnych etapach życia, złożyli tutaj swoje świadectwa, ofiarowali zdjęcia i powstała książka nie tylko piękna, jeżeli chodzi o stronę wydawniczą, ale można powiedzieć, że w pewnym sensie nawet taka intymna. Ja bardzo dużo się dowiedziałam o księdzu arcybiskupie z tej książki i o przesłaniu, jakie towarzyszy temu kapłańskiemu życiu. Proszę powiedzieć, czy można wskazać takie osoby, które w sposób szczególny przyczyniły się do takiej, a nie innej drogi życia księdza arcybiskupa? Na pewno musimy tutaj wspomnieć o domu rodzinnym i o mamie, ale droga kapłańska, droga naukowa, kto to jest? Ukryty na tych kartach oczywiście również.
Tak, potwierdzam, że ta książka powstawała w takim zaciszu moich współpracowników jako rodzaj pewnego daru na tę drogę, która jest już dziesięcioletnia, mianowicie biskupstwa, ale to, że ona sięga tak głęboko, mianowicie i do nie tylko rodzinnego domu, i do moich przyjaciół najbliższych, ale właśnie chociażby rówieśników ze szkół, zarówno podstawowych, jak i średnich, później z, również z okresu seminaryjnego, a już nie mówiąc również z drogi kapłańskiej. To ja się cieszę, że jest to pewien rodzaj świadectwa, takiej dokumentacji. Chociaż przyznam się, że Odbieram tę książkę z całą pokorą, bo ja dopiero w ostatnim czasie, kiedy ona już miała chyba dobre dwa miesiące, zdążyłem ją przeczytać w całości. I dlatego dowiedziałem się, tak jak to zawsze mówimy, trochę o sobie oczami tych osób, które tutaj takie świadectwo wydają. Na pewno obok rodzinnego domu i parafii rodzinnej, gdzie kształtowało się moje i życie, i powołanie, i w pewien sposób również to opieczętowanie maryjną drogą, bo mogę tutaj tylko wskazać na peregrynację obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej właśnie na progu mojej decyzji wstąpienia do seminarium. To był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, kiedy właśnie ten obraz poprzez radomską stację wrócił na drogi nawiedzenia. I dlatego to też jest pewien taki szczegół, który w moim życiu jest bardzo ważnym potwierdzeniem łaski Bożej. A z kolei późniejsze moje zmagania już studyjne poprzez Katolicki Uniwersytet Lubelski z księdzem profesorem Czesławem Bartnikiem, który też tutaj daje świadectwo takiej naszej wspólnej drogi, a zwłaszcza bardzo trudnego czasu stanu wojennego, kiedy powiedziałem, że on mówiąc do nas o tym, co nas czeka, wprost prorokował, że mamy być świadkami nie tylko już Kościoła, Uniwersytetu i tej prawdy, która jest prawdą uniwersalną, nie tylko tak zwaną katolicką, ale mamy być również wiernymi synami naszej ojczyzny. Czyli to połączenie nauki, wiary i odpowiedzialności za ojczyznę zawsze w księdzu profesorze jest i ja to też na swój sposób dziedziczę i dlatego to jego świadectwo tutaj zapisane jest tego dowodem. Ja bardzo dziękuję, tutaj już nie będę mówił z imienia i z nazwiska osobom, które tę książkę mi podarowały, ale na pewno ona jest zobowiązaniem dla mnie, że to jest tylko pokazany pewien odcinek, bo tych ukrytych świateł łaski Bożej jest ciągle wiele poprzez nowe środowiska, nowych ludzi, nowe spotkania.
Tak, ale ja jeszcze pozwolę sobie zacytować tej mamusi księdza arcybiskupa, to nie jest tajemnica. Na początku kapłańskiej drogi powiedziała do młodego księdza Wacława: musisz się zdzierać dla Chrystusa i Kościoła, prawda? I my widzimy ten pęd niesamowity na drodze duszpasterskiej.
Tak, to takie skierowanie, że tutaj nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o Boga, to w mojej świadomości i w moim takim rachunku sumienia zawsze mi towarzyszy. Że w tym, co robię, w tym, co mówię, że ma chodzić przede wszystkim o Boga. I dlatego cieszę się, że to skierowanie takich intencji, ono się zbiega no, z wybitnym przedstawicielem Kościoła, jakim jest papież Benedykt, kiedy powiedział wprost, jeszcze będąc kardynałem, że w Kościele musimy na pierwszym miejscu stawiać Boga, a nie Kościół sam dla siebie, że Kościół za dużo nieraz dyskutuje, mówi o wszystkich sprawach, a gdzieś na marginesie pozostaje sam Bóg. I tajemnica Boga, ona musi być pierwsza jako źródło. Dlatego proszę, tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że, że ta intuicja i zmysł wiary mojej mamy jako kobiety prostej, wierzącej, modlącej się, ona nakłada się na tą piękną tradycję Kościoła, która jest naszą również wspólną drogą.